Uczony w prawie, który przychodzi dzisiaj do Jezusa z pytaniem, ma intencję jasno określoną w tym dzisiejszym fragmencie Ewangelii Łukasza, bo jest to wystawienie Jezusa na próbę. Czyli rozumiemy, że nie chodzi o odkrycie drogi do zbawienia, o to, żeby sprawdzić, czy moje serce idzie tą dobrą drogą, czyli nie chodzi o dopuszczenie do siebie jakiejkolwiek korekty ze strony Jezusa, tylko On przychodzi mówiąc czy zadając pytanie z pozycji kogoś, kto już wie i jednocześnie daje sobie prawo do tego, żeby Jezusa móc ocenić, osądzić i to oczywiście w domyśle w sposób negatywny, bo wystawienie na próbę jest pułapką, czyli jest próbą schwytania kogoś i pokonania. Tu oczywiście wciąż na słowa, czyli jest pragnieniem zwyciężenia kogoś w gadaniu. Tak jakby uczynić swój własny język narzędziem zbawienia swojego i wierzyć, że moc mojego języka może mnie zbawić. I zobaczmy, jak w sposób naprawdę bardzo precyzyjny i kapitalny Łukasz nam ten dialog Jezusa, czy bardziej tego człowieka z Jezusem przedstawia. Więc ten uczony przychodzi i pyta: nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? I to pytanie znowu nie określa tego, pokaż mi drogę, tylko raczej on mówi, ja już wiem, jak osiągnę życie wieczne, co więcej, ja mam już je w kieszeni, bo sposób mojego życia gwarantuje mi to, że będę zbawiony, ale chcę wybadać, czy po pierwsze ty wiesz, jak można się zbawić i po drugie, ciekawe, czy zauważysz, że ja już jestem zbawiony. Czy pochwalisz mnie i na przykład powiesz, no kochany, to ty powiedz, bo ty wiesz, bo w tobie rzeczywiście widzę, jest to już osiągnięte życie wieczne. Więc on troszeczkę z takiego pułapu, z takiej perspektywy do Jezusa przychodzi, zadaje pytanie po to, żeby otrzymać potwierdzenie, a nie żeby otrzymać prawdę. Żeby usłyszeć, że On jest dobry, a nie żeby zobaczyć, gdzie dobro jest. Nauczycielu, co mam czynić, aby osiągnąć życie wieczne? Jezus odpowiada, co jest napisane w prawie, jak czytasz. To jest już ważna rzecz, dlatego że to czytanie jest pewną, to jest tylko wstęp. Odczytanie właściwe jest działaniem teoretycznym na początek, bo jeśli nie zostanie wprowadzone w praktykę, to pozostanie tylko w obszarze pobożnych życzeń, wiedzy, która nie zbawia, teorii, która nie ma siły, żeby cokolwiek zmienić. Więc Jezus mówi, jak czytasz, czyli tak jakby mu mówił, że czytasz w swoim życiu, że zostałeś na razie na etapie badań czysto teoretycznych. I on rzekł, będziesz miłował Pana Boga swego, będziesz kochał Pana Boga i bliźniego swego jak siebie samego. Czyli odpowiada doskonale. Co nam mówi, że czyta świetnie? Co jest napisane w prawie? Wiem, on odpowiada. Jak czytasz? Tak. Czyli tu mamy 100%. Tu mamy pełne zwycięstwo i główną nagrodę dla naszego uczonego w prawie. Tyle, że tą nagrodą nie jest życie wieczne, tylko jest poklask ludzi. Jest być może jakiś szacunek ludzi. I Jezus Patrzcie, jaką pierwszą rzecz mówi mu Jezus po tej dobrej teoretycznej odpowiedzi. Jezus rzekł do niego, dobrze odpowiedziałeś, czyli w gadce jesteś niezły. Rzeczywiście twój jęzor jest silny, ale to cię nie zbawi. Być może nauczyłeś się troszeczkę żyć w taki sposób, żeby załatwiać innych językiem, żeby przegadać innych, żeby ich zmuszać niejako do zgody na to, co mówisz, nie dlatego, że uznają, że jest to prawda, czy jest to coś dobrego, ale że nie mają ochoty się z tobą kłócić, bo wiedzą, że za chwilę będziesz coś tam gadał. Będziesz dodawał, będziesz tłumaczył i w końcu ich zagadasz na śmierć, więc oni mówią, dobra, żeby mieć święty spokój, to my się zgodzimy z tym, co on mówi, niech tam już mu będzie, proszę bardzo. I dobrze odpowiedziałeś stoi w absolutnym kontraście do kolejnych słów Jezusa po kropce, to czyń, a będziesz żył. Dwie rzeczy. Po pierwsze, on tego nie czyni, bo Jezus mówi, zacznij to wreszcie robić, to czyń, nie robisz tego. Zatrzymałeś się w połowie drogi, myśląc, że już jesteś na jej końcu. To jest największa tragedia ludzi, którzy myślą, że są dobrzy. Już nic nie robią, nie zmieniają, nie nawracają się i kiedy zapukają do drzwi nieba, to Piotr powie, ale co ty tu robisz? Ty jeszcze tu nie doszedłeś, jesteś w połowie drogi, na razie jesteś tu tylko myślami, językiem. Wróć do swojego miejsca i przyjdź tutaj przez swoje działanie, decyzję, przez posłuszeństwo Jezusowi. On mówi, nie, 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 to jest pomyłka, ja już tu jestem. Więc dobrze odpowiedziałeś, ale zacznij to robić, co mówisz, a będziesz żył. I to jest ta druga rzecz. Jeszcze nie żyjesz. Będziesz dopiero żył. Zaczniesz żyć, kiedy zaczniesz to wypełniać, co mówisz, bo jeszcze nie żyjesz. A ten człowiek jest przekonany, że nie tylko już żyje, ale żyje życiem wiecznym wręcz. Straszna pomyłka, okropny błąd. Dobrze odpowiedziałeś, to czyń, a będziesz żył. Czyli przestań żyć w królestwie tylko myśli, marzeń, dociekań, słów, a zacznij praktykować to, co mówisz. Innymi słowy, czy patrząc dzisiaj na mnie, można by być zbawionym? To znaczy, oczywiście nie zbawia moje działanie czy mój przykład, ale w znaczeniu takim, że gdyby mnie naśladować, moje życie dzisiaj, czy ktoś mógłby być zbawiony? Gdyby, no nie wiem, powiedzmy, przyleciał z kosmosu, wychowałby się gdzieś tam na Jupiterze na przykład, czy na jakiejś innej planecie, przylatuje na Ziemię, spotyka mnie i mówi, chcę być zbawiony. I ja mówię, no to patrz na moje życie i będziesz zbawiony. Czy tak by było? Dokąd doprowadziłoby kogoś naśladowanie mnie? No i Jezus sugeruje temu człowiekowi, nie, do zbawienia niestety nie. Bo ty nie żyjesz tym, co przeczytałeś, nie żyjesz tym, co głosi prawo, co głosi słowo, my byśmy mogli tak to nazwać.
I ten człowiek, chcąc się usprawiedliwić, czyli on odebrał słowa Jezusa należycie, tak jak pewną formę ataku. Oczywiście Jezus nie atakuje w sensie jakiejś takiej zwierzęcej siły, jakiejś agresji, chęci zniszczenia, tylko ten atak jest skierowany przeciwko błędom tego człowieka, przeciwko czemuś, co jego samego niszczy czy odgradza od zbawienia. Tu atak musi być przeprowadzony, aby uratować. I ten człowiek to dobrze odczytuje, chce się usprawiedliwić i mówi, no ale kto jest moim bliźnim? I to pytanie jest bardzo ważne. Kto jest moim bliźnim? Ponieważ odpowiedź Jezusa na koniec dzisiejszego fragmentu Ewangelii odwraca kota ogonem, jest zupełnie czymś odwrotnym. No bo mamy całą historię. Jakiś człowiek schodził z Jeruzalem do Jerycha i domyślamy się, że jest to Żyd. Został pobity, odarty, na pół umarły, gdzieś porzucony przy drodze. Przechodził tamtędy kapłan, zobaczył go i minął. Przechodził Lewita, przechodził tam, zobaczył go i minął. No i wreszcie pewien Samarytanin również go zobaczył, wzruszył się głęboko, podszedł i opatrzył mu rany i tak dalej, i tak dalej. Wiemy, co się działo. I Jezus na koniec zadaje pytanie swojemu rozmówcy, który z tych trzech okazał się według ciebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Proszę zauważyć, że punktem wyjścia Jezus nie czyni dobrego Samarytanina, jak go nazywamy, tego trzeciego, ale tego pobitego. To z jego perspektywy oceniamy. Który jest bliźnim tego pobitego? Więc ta przypowieść, oczywiście ona sugeruje nam, że mamy być dobrzy tak jak ten Samarytanin, że mamy pomagać, zatrzymać się, widzieć problemy innych, ich potrzeby. Nawet kiedy nas nie poproszą, bo ten pobity no nie poprosił, prawda? Nie mówi, przepraszam, bo ja umieram, czy mógłby pan mi opatrzyć rany? Tylko on leży i nie żyje prawie, więc ten Samarytanin musi sam wykazać inicjatywę, sam musi zobaczyć, że tamten potrzebuje, bez czekania na jakieś zaproszenie. I to oczywiście w tej przypowieści wybrzmiewa, ale myślę, że Jezus idzie o wiele dalej, bo takie odczytanie tylko jest dla nas bezpieczne. To znaczy mieści się w granicach naszego rozumienia. No bo wiemy, dobrze, ja muszę być troszeczkę lepszy dla innych. W porządku, będę się nad tym, Panie Jezu, zastanawiał, spróbuję to zmienić, amen i tyle. Ale nie, Jezus mówi dalej, nie, nie, poczekaj. To nie chodzi o to tylko i wyłącznie. To jest jakby oczywiste. Który z tych trzech okazał się wobec siebie bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców? Czyli ten, który zadał na początku pytanie, a kto jest moim bliźnim? Jezus w tej przypowieści stawia go w roli pobitego. Mówi, ty jesteś pobity, chłopie, swoimi własnymi sądami, ocenami, brakiem rozumienia i brakiem przyjęcia słowa, a przede wszystkim brakiem wypełniania słowa. To cię poraniło i leżysz teraz gdzieś tam i kwiczysz z boku. I teraz przypatrz się tym trzem, o których ci mówię. Kapłan, Lewita, Samarytanin. Który z nich okazał się twoim bliźnim? Bo ten człowiek zadał pytanie, a kto jest moim bliźnim?
A wcześniej cytował prawo, mówiąc: będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Teraz oczywiście w tym kontekście jest bardzo znaczące to, że chodzi o Samarytanina. Pamiętamy, to już nie jest czas i miejsce i pewnie nie potrzeba tego robić, żeby przypomnieć, że Samarytanie byli dla Żydów kimś obrzydliwym, kimś, kogo stawiono za wzór osoby takiej złej, no nie powiedzmy jakoś tak zupełnie ogólnie, ale w sensie religijnym, w sensie moralnym, no czyli kimś, z kim się nie rozmawia, komu się nie poda ręki, kogo się ignoruje i uważa się to ogólnie za cnotę. Takie złe traktowanie takiej osoby. Poniżające, odrzucające, przekreślamy wszelką możliwość relacji między nami. I to jest okej, to jest super. I kiedy rozmawiamy w gronie, mówimy, <laughs> no, ten Samarytanin, a no, ale mu dobrze powiedziałeś, stary, świetnie, no pionia, ekstra. Więc w gronie znajomych, przyjaciół, rodziny, my tego człowieka, tą osobę, tego Samarytanina uważamy za kogoś spoza naszego kręgu i naśmiewamy się z niego, krytykujemy i tak dalej. Jeszcze warto też pamiętać, że to określenie, że ktoś jest Samarytaninem, funkcjonowało w czasach Pana Jezusa jako obelga, jako powiedzenie głupek, debil, idiota, ktoś gorszy. W 8 rozdziale Ewangelii Jana, kiedy Jezus bardzo trudne rozmowy prowadzi z Żydami, tam mówi do nich: ja jestem, i oni za chwilę chcą go zabić. Kiedy mówi im o grzechu, o tym, że nie są dziećmi Abrahama, że Bóg nie jest ich ojcem, no, to jest bardzo, bardzo trudny temat, trudna rozmowa. W pewnym momencie Żydzi już nie wytrzymali i mówią do Jezusa: czyż niesłusznie mówimy, że jesteś Samarytaninem i że jesteś opętany przez złego ducha? To jest 8 rozdział Jana, 48 werset. Więc oni to traktują jako obelgę, jako coś, co nie tylko ma Jezusa poniżyć, ale jakby eliminuje go, Jezusa, z dalszej normalnej rozmowy, dlatego że nie jest możliwe, żeby z kimś takim jak on móc normalnie rozmawiać, żeby móc normalnie prowadzić rozmowę, szczególnie też na takie tematy teologiczne, o Panu Bogu, o zbawieniu i w ogóle. Dlatego rozumiemy, że to określenie Samarytanin jest nie tylko negatywne, ale odbiera możliwość jakiegokolwiek porozumienia, jakiejkolwiek relacji. Więc teraz Jezus, wracając do naszej Ewangelii, Jezus pyta, który z tych trzech według ciebie okazał się bliźnim tego, który wpadł w ręce zbójców. Też zauważamy, że ten uczony w prawie nawet nie odpowiedział Samarytanin, tylko mówi ten trzeci. Nawet nie chce wypowiedzieć tego słowa Samarytanin. I Jezus wyraźnie mu pokazuje, zobacz, twoim bliźnim jest Samarytanin.
Teraz jak to przykładamy do naszego życia? No my mamy też naszych Samarytan, nie w tym dobrym znaczeniu, tych, którzy nam pomagają, tylko listę osób, których odcięliśmy od siebie, od możliwości relacji z nimi. I tego, czego Jezus się domaga w dzisiejszej Ewangelii, to jest zgoda na to, żeby dać Mu naszą listę Samarytan i pozwolić Jezusowi opowiedzieć nam, kim oni są w Jego oczach. Bo tu wychodzi na to, że On jest bliźnim, a prawo mówi, to masz kochać bliźniego. Czy kochasz swoich Samarytan? Odpowiedź jest nie. Czy kochasz ludzi, których uznałeś za niewłaściwych, niedobrych, czy jakkolwiek ich określimy? Nie. Więc Jezus mówi, no to się nad tym musisz zastanowić poważnie. I mówi, idź i ty czyń podobnie. I tu nawet znowu nie chodzi o to, że ten Samarytanin z przypowieści okazał miłosierdzie, że pomógł. To nie zawsze jest tak, że ci, których uważamy za Samarytan, za gorszych, będą nam pomagać. Chociaż myślę, że Jezus to sugeruje, że z jednej strony może tak być, że ci ludzie trudni dla nas, oni tak naprawdę pomagają nam dojść do nieba, bo pomagają nam się nawracać, widzieć nasz brak cierpliwości, brak wyrozumiałości, brak przebaczania w nas. Ale z drugiej strony też kto wie, czy te osoby, które ja odrzucam, czy one się za mnie nie modlą, czy nie poszczą, czy nie ofiarują swoich cierpień Jezusowi za mnie i w tym momencie właśnie jakby pomagają mi iść do nieba. Więc no, tak czy siak, to może nie jest najistotniejsze w tym. W każdym razie Jezus mówi, że ty idź i czyń podobnie, czyli uznaj Samarytanina za kogoś dobrego, za kogoś, kto nie jest twoim wrogiem. I oczywiście nie chodzi tu tylko o teorię, bo Jezus mówi wyraźnie, idź i czyń podobnie, idź i rób w ten sposób. I takie doświadczenia, które spotkały tego człowieka pobitego, jeszcze tylko zerknijmy sobie na sekundę do pierwszego czytania. Tutaj prorok Jonasz, który troszeczkę być może tak możemy go porównać do tego człowieka, który w Ewangelii z Jerozolimy idzie do Jerycha. To fizycznie wiemy, że to jest zejście w dół, bo Jerozolima jest wyżej, Jerycho jest niżej. I być może to jakoś symbolicznie znaczy, że ten człowiek odchodził z Jerozolimy, od świątyni, od Pana Boga. To jest trochę takie oczywiście domniemywanie. Tego bezpośrednio tekst nam nie sugeruje. Też to, że napadli go zbójcy, może to być sygnał, że zły duch napada nas, kiedy odchodzimy od Pana Boga, ale to znowu jest takie troszkę coś, czego bezpośrednio w tekście tutaj koniecznie nie ma, ale tak możemy też to widzieć, rozumieć. Więc podobnie i Jonasz ucieka od Pana Boga. Robi wszystko, wiele rzeczy przeciwne temu, co Bóg mu mówi. I Pan Bóg zsyła burzę, zsyła jemu potem rybę, która Jonasza zjada. To trochę mi się kojarzy z tym, co było wczoraj w liturgii, czyli kiedy Pan Bóg w pierwszym czytaniu mówi o winnicy, czyli o nas, o naszych sercach, nasze serce jest winnicą. I pyta, czemu ciągle wydajecie cierpkie jagody, te owoce, które nie nadają się do niczego, trzeba je wyrzucić. I potem mówi, to zobaczcie, co ja zrobię. Rozbiorę płot, zburzę ogrodzenie, mur, przestanę plewić, przycinać, zakażę spuszczać chmurom deszcz. Więc to jest wszystko dopuszczenie tej burzy, która pojawia się w tym opowiadaniu o Jonasza. Burza, która ma odsłonić prawdziwe intencje Jonasza, żeby pokazać mu: Jonaszu, uciekasz przed Panem Bogiem, to znaczy, to nie jest jakieś okazanie słabości, to nie jest jakaś chwilowa pomyłka, tylko ty świadomie, bo tu mamy wyraźnie opisane te czynności, które robi Jonasz, kiedy Pan daje mu słowo. Jonasz wstał, żeby uciec do Tarszisz, zszedł do Jafy. To nie znaczy, że zszedł z pierwszego piętra na parter, prawda? Tylko zejść do Jafy. Nie wiemy dokładnie, gdzie on jest, ale no, na pewno do Jafy ma parę kroków, ponieważ tu znajduje się port, więc na pewno trochę musiał iść do Jafy, co zakłada czas na rozważanie, co ja zrobiłem. Jejku, to... Znalazł okręt. Znowu trzeba znaleźć okręt, który płynie do Tarszisz. To też nie jest takie proste. Potem trzeba zapłacić za tę podróż. Trzeba mieć przy sobie pieniądze, które wcześniej musiał podjąć, musiał gdzieś, powiedzmy, zdobyć, czy no po prostu zabrać ze sobą. Wsiadł wreszcie na okręt. Mamy tutaj całą gamę, całą masę czynności, które wymagają czasu i każdorazowo decyzji. To nie jest jakiś splot przypadkowych wydarzeń. To nie jest chwila jakiejś nieuwagi, jakiś błąd, przypadek. Nie, to jest racjonalne, stanowcze i przemyślane działanie Jonasza, które jest równoznaczne z zadeklarowanym i wypełnionym odrzuceniem słowa Pana Boga. Więc kiedy przychodzi burza, ona jest odpowiedzią na te działania Jonasza. Ona ma odwrócić tę klęskę, którą na siebie Jonasz sprowadza, tym programowym działaniem przeciwko Bogu. Ta burza ratuje mu życie. Więc to co opisuje nam piąty rozdział Izajasza we wczorajszym niedzielnym pierwszym czytaniu, to jest dokładnie ta burza, czyli to otwarcie winnicy, kiedy każdy będzie mógł wejść, zerwać, stratować dzikie zwierzęta i w ogóle winnica ma odkryć, czym jest bez Pana Boga, bez gospodarza, bez opieki. Do czego doprowadza taka decyzja niesłuchania głosu Pana Boga. Co mamy u Jonasza jasno pokazane. Więc przychodzi ta burza, która ostatecznie sprawia, że Jonasz ląduje w wodzie i zjada go ryba.
Więc te wszystkie i burza, i ryba, i sama woda, i wiatr, i też ci marynarze pogańscy, widzimy, że oni są w ręku Pana Boga. Bóg się nimi posługuje dla dobra Jonasza, chociaż gdybyśmy mieli odczytać w tym momencie, kiedy sroży się burza, która prawie niszczy okręt, albo kiedy marynarze wyrzucają Jonasza na zewnątrz, wtedy no nie wygląda to na działanie Pana Boga, a już na pewno nie na działanie Boga, który jest dobry. Więc dlatego potrzeba nam tej pewnej cierpliwości, pewnej perspektywy, którą jest odczytanie wydarzenia w świetle Słowa Bożego, a nie w świetle naszych odczuć czy emocji, bo one będą nas zawsze oszukiwać. Więc jeszcze jest ciekawe w tej przypowieści, w tej historii o Jonaszu to, że Jonasz regularnie nie słucha Pana Boga. Natomiast wszyscy inni tu opisani, od burzy przez marynarzy po rybę, wszyscy są Bogu posłuszni, a ten wspaniały prorok Boży Jonasz nie. Troszkę tak jak nasz uczony w piśmie, który ma o sobie świetne zdanie, a na koniec się okazuje, że brakuje mu podstawowych rzeczy. Więc to nam dzisiaj liturgia Słowa wszystko ukazuje. Niech Pan obdarzy Was pokojem.